Taki elektroniczny system kolejkowy to standard w prawie wszystkich publicznych instytucjach. Znajduje się w Urzędzie Miasta czy w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Od kilku lat z powodzeniem wykorzystywany jest w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego w Legnicy.
W naszym ośrodku ten system działa od 2007 roku. Sprawdza się rewelacyjnie, można by powiedzieć, bo porządkuje kolejkę, porządkuje pewne sporne sytuacje, kto ma wejść, kto przyszedł wcześniej, później, dlatego też tutaj mamy wyświetlony numer stanowiska, do którego klient podchodzi i naprawdę nie ma tutaj żadnych jakichś przeciwwskazań mówiących o tym, żeby tego systemu na przykład nie stosować.
Od kilku dni podobny system działa na Wydziale Komunikacji i Dróg Legnickiego Starostwa. Zasada działania jest bardzo prosta. Każdy, kto przychodzi, wybiera cel wizyty. Wówczas maszyna wydaje bilet z numerkiem, który pojawia się na monitorze i wyczytywany jest przez głośnik. System ma usprawnić przyjmowanie petentów.
System funkcjonuje od kilku dni, sprawdza się dobrze, nasi interesanci chwalą to rozwiązanie. Jest to udogodnienie bez wątpienia. Ponadto takie rozwiązanie dziś nie jest niczym nadzwyczajnym, bo nowoczesność w takim kształcie wkroczyła już do wielu, wielu urzędów, zarówno w Legnicy, jak i w całym kraju. Czas najwyższy, żeby także Starostwo Powiatowe w Legnicy mogło w taki sposób udogodnić załatwianie spraw swoim petentom.
Wdrożenie elektronicznego systemu wiązało się także z powiększeniem poczekalni, która spokojnie pomieści teraz 20 osób. Ponadto Starostwo Powiatowe otworzyło punkty obsługi interesantów, który znajduje się na parterze po lewej stronie od głównego wejścia. Dzięki temu petenci będą mogli większość formalności załatwić na parterze, bez konieczności szukania odpowiedniego wydziału. Po długim weekendzie zacznie działać również internetowa rezerwacja kolejki na określony dzień i godzinę.
Bez potrzeby wychodzenia z domu, bez potrzeby przyjeżdżania i być może czekania, możemy sobie ułatwić życie w ten sposób, że rezerwujemy na przykład 12:30 w piątek 13, jesteśmy, załatwiamy sprawę i piątek 13 już jest dla nas zupełnie innym dniem.
Od 1 czerwca Wydział Komunikacji i Dróg zmienia godziny urzędowania. We wtorki załatwić sprawy będzie można do godziny 17, w piątek tylko do 13. Pozostałe dni pozostają bez zmian.